Cześć! Fajnie, że jesteś. Witam Cię na kanale o tym samym tytule, czyli Fajnie, że jesteś. Dzisiaj porozmawiamy o miłości, a dokładnie o tym, w jakiej obecnie jesteś relacji. Mam nadzieję, że to jest karmiąca Ciebie bezpieczna przystań, a nie bardziej już ten toksyczny związek. Ale jak to rozpoznać? Wbrew pozorom nie jest to takie trudne. Wszystko rozchodzi się o to, jak Ty się czujesz w tej relacji. I zaczniemy od tej bezpiecznej. Bezpiecznej po prostu czujesz się bezpiecznie, kiedy jesteś z tą drugą osobą obok ciebie. Możesz się swobodnie wyrażać. Masz takie poczucie, że jesteś widziana i słyszana, że nie żałujesz tak naprawdę otworzyć buzi, bo słowa, które wypowiesz, mogą być wykorzystane przeciwko tobie. A tak bywa, prawda? Więc ta komunikacja jest swobodna i otwarta. Kolejna sprawa. Czujesz się zwyczajnie spokojna w tej relacji. Po prostu jest to przystań, do której chętnie z radością wracasz, która jest po prostu dla ciebie karmiąca. Akceptacja różnic, bo my się różnimy, prawda? Więc to jest okej, że ty i twój partner jesteście różni. Wspólne cele i marzenia. Super ważne. Odpowiedź nie. Zawsze, bez względu na to, na jakim jesteście poziomie zaawansowania związku i tak dalej, masz prawo powiedzieć nie. A po drugiej stronie dobrze, jeśli to nie zostanie naprawdę właściwie przyjęte. Co jeszcze? Patrzenie w, w jednym kierunku, przynajmniej w tych takich mocnych sprawach, tak? Czy chcecie mieć dzieci, gdzie chcecie mieszkać, co chcecie robić, jak chcecie spędzać czas, to warto naprawdę obgadać najpierw, żeby później nie było e, tych zaskoczeń. No i co? Jak jest kłótnia, bo kłótnie zdarzają się w najlepszych związkach i to jest okej. Pytanie, co potem? Czy ranicie siebie, czy po prostu umiecie siebie później nawzajem przeprosić i wyciągacie z, z tego świetne wnioski, żeby następnym razem no mniej bolało. Więc takie najważniejsze, mam nadzieję, podstawowe e, cechy charakterystyczne bezpiecznej przystani, bezpiecznego związku. A teraz co jeśli chodzi o ten toksyczny? No tam generalnie nie jest bezpiecznie. Jest coś takiego, że jesteś na czujce. Nie wiesz, z której strony, ale po prostu może być coś zawsze nie tak. I masz takie wrażenie, że coś jest z tobą nie tak, że może coś po prostu będziesz miała zarzucone. Jesteś wpuszczana bardzo często w poczucie winy. Masz takie przeświadczenie, że odpowiadasz za całe dobro tej relacji, a to nieprawda. Ty masz pięćdziesiąt procent, ktoś ma pięćdziesiąt procent. Razem macie sto, ale ważne, żebyś ty ze swoimi pięćdziesięcioma procentami była jak najbardziej ok. I wtedy jest wszystko spoko po twojej stronie. Co jeszcze? Manipulowanie. Manipulowanie nie jest ok. Szantaż emocjonalny. Mm. Przemoc i zarówno psychiczna, fizyczna, jak i ta finansowa. Mogą być wszystkie razem trzy, może być oddzielnie. To nie jest ok. Zmiana swoich potrzeb pod partnera, albo jeszcze inaczej. To, że twój partner ma zawsze swoje plany nad waszymi i tak naprawdę nie uwzględnia ciebie specjalnie w waszych planach. To też nie jest okej. To co, w jakiej relacji jesteś? Mam nadzieję, że w tej bezpiecznej, ale wybór należy do ciebie. Jak coś, możemy pracować nad przekonaniami w radykalnym wybaczeniu, również z Byron Katie i jak coś mogę zrobić dla ciebie, dwupunkt, zrób coś z tym, bo życie jest jedno, przynajmniej tak mi się wydaje. Za dzisiaj wielkie dzięki, buziaki, fajnie, że jesteś. Mua.